Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek z serii Sniper Ghost Warior. Dziś pierwsza misja, jeden strzał, jeden trup.
Parece mentira el tiempo que tenemos.
<clears throat> Więc...
Un calor de mierda.
O, więc zaczynajmy grę.
Va a dar sinusitis.
Dobra, idziemy tu.
You need to change position without getting any eyes on you.
El mes pasado. Es mejor no la saques al
And wait for my signal to run across the
Co tu dalej?
Debes ir a ver al doctor Alvarado.
road.
O, tam gadają.
Te dará algo para que no te enfermes. ¿Me das un cigarrillo? Claro, es una marca
Nie, nie dodać ich.
Hold it.
más filtro, pero con un sabor fuerte.
Okay, go.
Dime qué te parece.
No zawalać.
That was close.
Un calor de mierda. Frío por la noche.
All right, you have to manage on your own for a bit. I can't see you and I can't change my position. You have to get out of the ruins. Watch your backgrounds and you'll make it through. I'll let you know once you're back in my F O V.
Ej, proszę pana. <laughs> Jaki łatwy cios. O kurde. Ło, jak mu nogę ostrzeliłem. Dobra, o ło. Tam mnie wykryli. Uciekać. Dlatego zawsze się nie można dać wykryć. Tak jak ja to zrobiłem przed chwilą. Szybko biegniemy.
Back in my F O V.
Dobra, jesteśmy.
Shooting in this area isn't a good idea. Our target may run off. You're near the sniping spot, but will need all your skill to continue.
A, tam spadnę zaraz.
Follow the path to the rendezvous point. Move carefully but quickly to keep you out of enemy fire.
Szósteczka. Idziemy. A i tutaj też pomoc, jak niektórzy nie umieją. Zarzucamy linę na tą gałąź i wspinamy się. Ja mam akurat w ustawieniach w górę to W, więc ja się wspinam akurat W. Puszczamy się liny i jesteśmy na tak jakby drugim piętrze. Idziemy dalej, jesteśmy przy kolejnym punkcie i biegniemy do naszego kolegi, snajpera drugiego, do Noja.
Hey, there you are.
Siema.
Good to see you, Tyler.
Musimy przejść na stanowisko snajpera.
Come in, Mother Two. Alpha nine in position.
I tutaj musimy chyba
Transactions in progress. Three vehicles parked around the building. Two hostiles guarding the entrance and Tango spread across the area.
dednąć kogoś, kto tam będzie.
I do not have an F O V on the target.
Chociaż nie wiem. Może i tych wszystkich trzeba dednąć.
Roger that, Alpha nine. Keep that building in your sights. Switch to frequency eight and monitor the situation.
Got that, Mother Two. Switching to frequency eight.
General, it's important that we remain on schedule and follow the plan as we intended. The ore is very valuable, not something that's easy to come by, especially not the type we're talking about.
No, nikogo tam nie ma.
My organization has the money and power to become a great partner for your company.
Może i trzeba tych dednąć. Na szkoleniu miałem takie coś, że tak mogą chodzić.
Please, help yourself to a drink.
O, jest!
We've located the target and have a visual.
Chyba jego trzeba dednąć.
Window on the left. Heavily limited view of target background.
Uff, pięknie. Furu, jaki pocisk. Tyż. Jaki odrzut, kurde.
Shit, did not connect with target. I repeat, did not connect with target.
Fru. Fru. A, w dół.
Razor six four, come in. Razor six four, come in. What is your status? Over.
Target has left the building. He's escaping in an armored vehicle south toward the harbor. We can't get him from here.
Roger that. They cannot escape the area. Keep track of the vehicle.
Use your rope to get down there!
O lol! Krew ścisnąć. <gasps> O, nie, nie! Nie, nie, kurde! Dobra, może się nam uda przeżyć. O kurde. Porażka. Dobra, spróbujemy od nowa. Mam nadzieję, że się gdzieś, że gdzieś był zapis.
Shit, did not connect with target.
Dobra.
I repeat, did not connect with target.
Tutaj, gdzie już nas wykryli. Fru. A, mało życia. A nie, znowu tam spadnę zaraz. Dobra, wiejemy.
Razor six four, come in. Razor six four, come in. What is your status? Over. Roger that. They cannot escape the area. Keep track of the vehicle.
E. <gasps> O kurde, znowu dead. A nie, żyjemy, lol. Jest. Jaki fort, żyjemy. Muszę wstrzyknąć sobie krwi trochę. Ała! Jak mnie ktoś naparza skądś. O, ale mnie ktoś naparza, lol.
O kurde. Kurde, jesteśmy w pułapce. A, jesteśmy uwięzieni tu. Dobra, ten dead. Au! Jak mnie skądś naparza? Tam siedzi na dachu. Dobra, to koniec pierwszego, pierwszej części drugiego odcinka, więc dzięki. Zachęcam do oglądania drugiej. Nara.